Tak prezentują się składniki niezbędne do przygotowania ciasta z wiśniami i bezą. Ja składniki podzieliłam na takie trzy rzędy, trzy sekcje. Sekcja bezy, sekcja ciasta i sekcja wiśni. Wiśni mam tutaj i do nich będzie potrzebne 2 łyżki cukru i 1 łyżka skrobi ziemniaczanej.
1 kg
To jest tutaj ze sobą zamieszane. Tutaj przechodzimy do sekcji ciasta. Będziemy potrzebowali 250 g mąki pszennej, 60 g cukru pudru, 4 żółtka, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, 200 g zimnego masła i tutaj sekcja ostatnia, czyli beza. Składniki potrzebne do jej przygotowania to 1 szklanka cukru, 2 łyżeczki skrobi ziemniaczanej oraz 4 zimne białka. To wszystko. Pracę rozpoczynamy od przesiania 250 g mąki pszennej przez sito. Dodajemy 60 g cukru pudru i 1 łyżeczkę proszku do pieczenia. Dodajemy również 200 g masła pokrojonego w drobną kostkę. Masło musi być zimne. Następnie za pomocą końcówki do miksowania łączymy wszystkie składniki ze sobą i następnie dodajemy 4 żółtka i ponownie miksujemy do momentu powstania ciasta. Ciasto powinno być lepkie, natomiast zwarte. Jeżeli jest zbyt lepkie i nie da się go wyciągnąć z misy, dosypmy mąkę i miksujmy ponownie. Ciasto powinno mieć konsystencję dokładnie taką jak na filmie. Dzielimy naszą kulkę ciasta na dwie połówki. Jedną zostawiamy na teraz, natomiast drugą na pół godziny chowamy do zamrażarki. Przygotujmy sobie blachę do pieczenia wyłożoną papierem do pieczenia i połowę naszego ciasta dokładnie rozprowadźmy po całym dnie. To jest właśnie spód naszego ciasta. Za pomocą widelca zróbmy dziurki po całości, tak żeby nasze ciasto nie miało żadnych gór i dolin, tylko miało ładny, płaski spód. Podpiekamy przez 20 minut w temperaturze 180 stopni. Tutaj jest piękny, podpieczony spód. Zostawmy, aż ostygnie. Zajmijmy się teraz przygotowaniem bezy. 4 zimne białka, szczypta soli. Miksujemy.
W trakcie miksowania dodajemy skrobię ziemniaczaną i szklankę cukru. Piękna beza jest gotowa. Teraz czas na wiśnie. Są już wydrylowane. Skrobia ziemniaczana i cukier lądują w środku. Zrobi nam się taka fajna żelowa konsystencja. Ostygnięty spód ciasta posypmy bułką tartą. To zaabsorbuje nadmiar wody z wiśni i nasz spód nie będzie mokry. Przekładamy wiśnie na nasz upieczony spód i równomiernie uklepujemy go, tak żeby wszędzie był równy. Na wierzch nakładamy piękną bezę i wyrównujemy również po całości. Teraz czas na kruszonkę. Wyjmujemy drugą połówkę ciasta z zamrażarki i na tartce ścieramy górę ciasta. Wkładamy do piekarnika na 45 minut. Piekarnik rozgrzany do 180 stopni. Nasze ciasto jest już gotowe. Dajmy mu chwilę, żeby odsapnęło, ostygnęło i dopiero wtedy zabierajmy się za próbowanie. Piękne, rumiane, wiśnie są kwaśne, beza słodka. Jeszcze posypmy cukrem pudrem. Ja oczywiście już zapomniałam, bo tak mi się spieszyło do spróbowania ciasta. To jest naprawdę mój ulubiony typ ciastek do kawy. No, uwielbiam, uwielbiam. Sprawdźmy, jak smakuje. Bardzo dobrze, cóż mogę więcej powiedzieć. Smacznego. Dziękuję Wam za dzisiaj. Cześć!